No siemanko, witam was, moi kochani widzowie, z tej strony Hoody, aka hoodyessa, z kanału hoodyessa, a to już kolejny odcinek z casehuga. Bez zbędnego gadania od razu przejdziemy tutaj do stroneczki. Przypominam o praktycznie codziennych streamach na Twitchu, twitch.tv/hoodyessa, warto wpadać, często rozdajemy skinki, często są giveawaye, fajny kontakt z widzami, a przy okazji wbijamy high elo, road to 3K znowu. Nie wiem, kiedy to oglądacie, czy jak już jest 3K, czy jak jeszcze nie ma. Natomiast zawsze tak jakoś jest taka oscylacja wokół 2900, 3K, jakoś coś takiego, ale tutaj staramy się, napierdalamy heady i mam nadzieję, że wszystko to pójdzie tylko i wyłącznie do góry. Ale już nie przedłużając, znowu jest King's Cash, evencik na stronie. Na początku tylko jeszcze Ci przypomnę, drogi widzu, że z kodem HOODY na casehugu, jak wpiszesz kod HOODY, to masz 20% do depozytu i 4 zł bonusu powitalnego. Na farta możesz sobie tutaj poszpącić, bracie. Dodatkowo, wpisując mój kod, czyli kod HOODY, i wpłacając dyszkę na casehugu, bierzesz udział w takich trzech giveawaykach, tak? Fajne skinki są do zgarnięcia. Każdy może sobie coś wziąć, coś dla siebie zgarnąć. Skinków będzie jeszcze więcej, ale to na spokojnie. Będziemy odcinkować sobie i tutaj będziemy coś ich też rozdawać. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Dobra, zaczniemy może sobie od dwóch special delivery. A to na spokojnie. Skrzynki eventowe lubimy. Zazwyczaj dawe. Okej, Royal od razu? No dobra, no dobra, no. MK z anime Babo Field Tested za 59 zł. Niech będzie, zatrzymam ją. A może będzie na giveawayka, zobaczymy. Zobaczymy, podoba mi się ta MK, więc może wam ją też rozdam. Przypominam o zostawieniu suba z dzwonem, łapki w górę oraz komentarza, bo z aktywnych widzów. Okej, znowu! Let's go! A to zwykły tryb, to nie był nawet Joker. Bo z aktywnych widzów też na Twitchu potem na streamie losujemy jakieś skinki dla aktywnych widzów na YouTube. Chciałbym, żeby się ten YouTube rozwinął tak. No ale już bez zbędnego gadania przechodzimy do mojego ulubionego trybu, tak? Czyli bitwa 2vs2 i Jokerki. Tak oddało. Czekaj, ile ja mogę? Tyle jest, dobra. Jokerki i ja to lubię. Print Stream Joker razy 3. Let's go. Bez pożyczania, ale zaraz też coś tam pożyczymy sobie. Tym razem weźmiemy sobie bota Jorge. Ostatnio oddał, to teraz też. Ostatnio też oddał, to teraz. Miejmy nadzieję, że będzie też fajnie, też dobrze. Ok, let's go. Pierwszy winek.
Dobra, tutaj chłopaki nas z nami wygrały drugą rundę, ale o jacie, chyba nie ma szans. Chyba to jest gwóźdź do mojej trumny, co? No niestety, gdybyśmy chociaż jednego Royala tutaj zdobyli. Ale niestety, no raz się wygrywa, raz się przegrywa, pany. Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Wow, dobra, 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 dobra.
Ale co, no zróbmy sobie kolejną bitwę, no co, szkoda prądu, tak? Chyba że ktoś, jakieś chłopaki mają te bitwy. Dawaj tu, dąż do underdoga. Dawaj, wjeżdżam tu. Do jakiegoś owczyego 99. Proszę bardzo. Na underdogu, czyli tutaj kto najmniejszą sumę w dropach zdobędzie, ten wygrywa. Okej, oni trafiają Royale w skrzynce za 35 zł, to co tu można zgarnąć? No, spoko. Spoko, mi się podoba, bo i tak mam. Okej, tu jest znowu Royal u pani Owczy. Zakładam, że to pani po profilowym. Let's go. Na razie wygrywamy i to tak ładnie wygrywamy. No nie, i tu Royal. U mnie Royal tym razem. Oj, oby tylko niedobry stan. Battle-Scarred, zajebiście, zajebiście. Na razie jest okej, na razie wygrywamy. Musiałby pan po prawej furmanek coś tutaj już pącić, bo może być ciężko. Tu będzie na granicy. No ale zobaczymy, lećmy dalej, lećmy dalej. Dawno nie było underdoga. Tutaj sobie dołączyliśmy dla sportu do jakiejś bitewki. I zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Fajnie, bo dużo skrzynek. Lubię to, szczerze, lubię to. No i sprawdźmy, jak to chodzi. No na razie wygrywamy całkiem sążnie. Okej. Owczy trafia, kurwa, Royala w skrzynce za 60 zł. Tu może coś dobrego wypaść. No okej, spoko. No już to jest fajna sumka. I chyba wygrałem. Let's go. No i wygrałem underdoga, proszę państwa. Let's go. Czasem na czutce się opłaca wchodzić na jakieś bitewki. Czasem na czutce się opłaca wchodzić na bitewki. Panie i panowie. Dobra, dąż do eventu. Pokaż, co tu jest. Ile ja mam? 474 koła. Nie, to jeszcze sobie podtrzymamy. A poczekaj, bo tu gdzieś jakieś nagrody za level były. Free cases. Otworzymy sobie teraz tak, wiecie, na spokojności za te levele, bo jeszcze mam trochę tych wood case'ów. Później przelecimy do tych dalszych, to tam 4 grosze, spoko, iron. Otwórzmy sobie wszystkie te skrzynki za level, bo ja o tym zapominam. A pamiętajcie o tym, że otwierając na casehugu, jak zdobywacie levele poprzez otwieranie skrzynek, to później macie codzienne skrzynki darmowe, nie? Więc możecie sobie to ogarnąć i nóż widelec wam coś fajnego wyleci też, nie? Na farcika. Platinum jeszcze mam zablokowane, ok, ale wszystkie, które mogłem, sobie dzisiaj otworzyłem. Te darmitki darmowe. No to jedźmy dalej z case battlami, nie? Stwórz bitwę, znowu 2 na 2 i teraz z tym trybem Borrow byśmy polecieli. Znowu Joker, bo Jokery to my lubimy.
No i polećmy dwa candy. Nie, polećmy od tańszych do droższych. Czyli ten ritual razy 5 i jeden candy shop. Tak, jako wisienka na tak zwanym torcie. Taka bitwa z trybem borrow. Pożyczymy równe 50% od strony, tak? No i bot klasycznie akurat tutaj Horcho. A w enemy jakieś losowiaki. Zobaczmy, jak to będzie chodziło teraz. Tutaj jest mniejszy risk, pożyczyliśmy od strony, więc aż tak się bardzo nie przejmuję. Natomiast fajnie byłoby na pewno wygrać. No i proszę bardzo, jest już na żywko, tak? Te rituale fajnie mi oddają. To jest fajna skrzynka, lubię je, lubię je. Polecam tą skrzynkę, szczerze. Nie wiem, czy wam będzie oddawało, widzowie, ale wiecie. No. Ale mi oddaje, tak? No ja tutaj fajnie mi tu chodzi. Ale zobaczymy, co teraz w tej będzie. Okej, dwa razy rękawiczki. Jest win, jest win, proszę bardzo. Można było tu o wiele więcej wygrać, ale i tak jest spoko, jak na to, że było borrow 50%. Dwukrotność tego, co wrzuciliśmy, oddało. Kurczę, no fajnie to chodzi, panowie i panie, powiem wam. No to co? Ja bym poleciał z kolejną battlą, jakoś dłuższą, żeby się trochę pokręciło. Tym razem solówkę na trzech, na underdoga. Może odda tak samo, jak wtedy było. I polecimy sobie 10 takich rytuali. 10 takich rytuali na underdogu. I bierzemy sobie jakichś losowiaków ze sobą. I myślę, że nie ma problemu. A ja przypominam, że jak dotrwałeś do tego momentu odcinka, drogi widzu, zostaw łapę w górę, daj komentarz, jebnij suba z dzwonem. Dla aktywnych widzów na Twitchu, oczywiście Twitch TV/hoodyessa, rozdajemy też skinki dla aktywnych YouTubeowiczów, więc myślę, że warto, dla Ciebie to tylko chwila, a dla mnie to możliwość rozrostu i losowanie lepszej jakości i więcej skinków w następnych odcinkach. Okej, bo tak się tutaj rozmarzyłem, trochę tutaj z wami rozmawiam. Kurczę, no i ja też tą kosę dropnąłem. Nie wiem, czy to jest takie dobre, bo tutaj chłopaki niech coś dropną, bo jest na styku, a nawet nie wygrywam. A nawet powiem wam, że nie wygrywam. To teraz decydująca jest. Dobra, chyba mamy to. Nie! Nie! O stówkę, o stówkę, bo Dak przytulił. Ile on przytulił, pany? Jak za taką bitwę, ale było blisko, tak? Można powiedzieć, że... No można powiedzieć tutaj, że unlucky, tak? No to co?
Znalazł skrzynkę, ostatni ten tak zwany last dance mój tego odcinka. Klikniemy sobie jednego wak ataka. To jest z bestsellerów najdroższa skrzynka. Sprawdźmy, jak ona chodzi. Bez żadnego jokera, nie będziemy tutaj kusić losu. Na spokojności, na farta, jako przepowiednia. Czy wbije 3,5 KLO jeszcze w tym miesiącu? Albo dobra, nie, w tym miesiącu będzie ciężko. Czy we wrześniu wbije 3,5 KLO? Uwaga, przepowiednia. Jak będziemy na plus, to wbije. Coś się popsuło. Coś się popsuło, chyba jednak nie wbije. Ale na pewno będę się starał. A tobie, drogi widzu, dziękuję pięknie za oglądanie. Dzięki piękne za oglądanie tego odcinka. Wyszliśmy na lekki plusik, coś tam się udało, wszystko fajnie. Przypominam o kodzie chudy. Przypominam o giveawaykach, które były na samym początku odcinka. I przypominam o tym, że praktycznie codziennie są streamy wieczorne na kanale Twitch TV/hoodyessa, na Discorda, do którego link w opisie też będzie. Też warto wpadać, ponieważ jest tam info kiedy, co i jak streamy, info o odcinkach, wszystko jest, stały kontakt z widzami. A tobie dziękuję, drogi widzu, że oglądałeś ten odcinek. Mam nadzieję, że spędzisz dobrze dzień czy noc, w zależności kiedy to oglądasz. Miłej kawusi. Pozdro, trzymajcie się, pa!